Daję wam przykazanie nowe, abyście się wzajemnie miłowali tak, jak ja was umiłowałem.
W minionym tygodniu, Niedzielą Dobrego Pasterza, rozpoczęliśmy tydzień modlitw o powołania. Dzisiejsza Ewangelia zaprasza nas, abyśmy przyjrzeli się własnemu powołaniu. Jezus w rozmowie z uczniami bardzo często wskazywał na prawdziwe powołanie człowieka. Małżeństwo, kapłaństwo, stan zakonny, a może samotność? Nic z tych rzeczy. Każda z tych dróg jest niejako konsekwencją odpowiedzi na pierwsze, najważniejsze powołanie, a jest nim powołanie do miłości. Jeżeli mówimy o jakimkolwiek kryzysie powołania, czy nie jest prawdą, że jest on dzisiaj związany z kryzysem miłości? Miłości błędnie rozumianej jako maksimum przyjemności. Miłości źle przeżywanej jako wykorzystanie drugiego człowieka. Nie jesteśmy powołani do jakiejkolwiek miłości, ale do miłości na wzór Jezusa Chrystusa, do miłości, o której wiedzę czerpiemy z Ewangelii. Dzisiejsze Słowo Boże zaczyna się od bardzo wymownych słów.
Po wyjściu Judasza z wieczernika Jezus powiedział:
Judasz był jedynym z uczniów, który nie usłyszał mowy Jezusa o powołaniu do miłości. Znamy dalszą jego historię. Zdradził Jezusa, ale tak naprawdę zdradził również samego siebie. Zdradził swoje powołanie. I my tak często wychodzimy, nie wysłuchawszy do końca słów Jezusa. Możemy jednak zawsze wrócić, bo drzwi po naszym wyjściu nie zatrzaskują się na zawsze. Piotr również odszedł, zdradził swoje powołanie. Dlatego Jezus, gdy po raz drugi go powołał, nie zapytał, czy wybudujesz mi bazylikę na Watykanie? Nie. Jezus zapytał go o miłość. Czy miłujesz mnie? Wierność naszemu powołaniu do miłości ma bardzo ważną konsekwencję. Im bardziej jesteśmy jej wierni, tym większymi stajemy się świadkami dla tych, którzy są jeszcze daleko od Chrystusa. Nie sprowadzajmy jednak miłości do słów i do pustych gestów, ale uczyńmy ją programem naszego życia, mając zawsze za wzór Jezusa Chrystusa.
Wtedy wszyscy poznają, żeście uczniami moimi.